Hej, być może niektórzy z Was pamiętają jeszcze katastrofę elektrowni jądrowej w Fukushimie w 2011 roku. Mieliśmy trzęsienie ziemi i następnie tsunami, które uderzyło w tą elektrownię jądrową, w efekcie czego doszło do stopienia rdzeni trzech reaktorów, a następnie do wycieku radioaktywnego. Znaczy wyciekła dokładnie rzecz ujmując woda, która chłodziła reaktory. Ale pomimo to, że było to dość, można pomyśleć, brzmi to wszystko bardzo poważnie, ale w bezpośrednim efekcie tej katastrofy zginęła jedna osoba. Jedna osoba zmarła na wskutek radiacji, dwie kolejne doznały poparzeń radiacyjnych, a 37 zostało rannych w wyniku obrażeń fizycznych, prawda, wybuchów w elektrowni itd., itd. I to pokazuje, że bardzo dobrze poradzono sobie od strony technicznej z tym problemem i to też pokazuje, że tak naprawdę energia jądrowa jest bezpieczna, o ile tylko nie jest operowana przez rząd komunistyczny i tak dalej. Natomiast warto zwrócić uwagę, i o tym mam wrażenie nie mówiło się jakoś szczególnie głośno w mediach, że w przeciągu kolejnych kilku tygodni od tego zdarzenia w wyniku paniki na całym tym obszarze wokół tej elektrowni, w wyniku paniki oraz źle zorganizowanej ewakuacji, źle zorganizowanych transportów, dostaw itd., itd., zmarło według różnych szacunków być może jeszcze do 2200 dodatkowych osób. Czyli pomimo iż samo zagrożenie ostatecznie okazało się nie aż tak groźne, jak mogłoby to brzmieć, to znacznie bardziej groźne okazała się społeczna reakcja na to zjawisko i jest absolutna po prostu dysproporcja w ofiarach. I tego wszystkiego teoretycznie można byłoby uniknąć, gdyby zachowano się inaczej, gdyby zorganizowano to wszystko inaczej i tak dalej. I to jest oczywiście przypadek absolutnie skrajny, natomiast myślę, że warto go sobie przypomnieć z tej prostej przyczyny, że niektóre rzeczy wskazują na to, że w Europie być może zmierzamy do sytuacji potencjalnie kryzysowej. I oczywiście nie wiadomo, jak to się wszystko rozwinie, nie wiadomo do końca, jakie będą, że tak powiem, techniczne skutki całego zjawiska z koronawirusem i tak dalej, ale warto sobie przypomnieć, jak niezależnie od tego, jak szkodliwe, jak niebezpieczny będzie sam patogen w tym wypadku, że niezależnie od tego, jak niebezpieczni potrafią być ludzie zachowujący się wokół takiego zjawiska. I historia pokazuje, wydaje mi się, że jednoznacznie, zwłaszcza historia XX wieku, że gdy ludzie, gdy zaczynamy się bać, to potrafimy robić naprawdę niejednokrotnie głupie, dziwne, a czasem i przerażające rzeczy. I warto sobie też zdać sprawę, że my nie żyjemy w jakimś abstrakcyjnym świecie, tylko w tej samej Europie, w której działy się te wszystkie rzeczy w XX wieku, które się działy. I warto sobie to wszystko przypomnieć, bo jak się patrzy na przykład na sceny z Włoch, gdzie po okazaniu się, że jest tam kilka ognisk tego koronawirusa, jest kilkaset dosłownie osób chorych, z tego co wiem kilka zmarło, można zaobserwować, że w niektórych miejscach sklepy już pustoszeją. To znaczy mamy absolutnie puste półki, ludzie wynoszą z tych sklepów co się tylko absolutnie da, nieważne czy potrzebne czy nie, tylko po prostu ze strachu, że zaraz nie będzie, że zaraz coś się skończy i tak dalej, i tak dalej. I to oczywiście, no, jeżeli ktoś nie wiem, mieszka w stolicy czy coś takiego, no to prawdopodobnie nic mu nie grozi, ale jeżeli ktoś na przykład mieszka w małym miasteczku i gdzie jest jeden duży sklep i nagle się okazuje, że w ciągu jednego dnia z tego sklepu znika wszystko, a następna dostawa jest za 2 dni, to pojawiają się dwa pytania, czy nie wiem, czy wszyscy ludzie sobie poradzą z taką przerwą, włącznie na przykład z ludźmi, którzy są chorzy na coś innego, albo słabi, albo starzy, albo coś innego. A ważniejsze jest pytanie, jak się zachowają ludzie, którzy będą się obawiać, że sobie nie poradzą. Dzisiaj w Krakowie miałem styczność nie bezpośrednio, ale z taką sytuacją, że ze szkoły dzwoniono do rodzica, że jego dziecko kicha w szkole, więc powinien natychmiast przyjechać i je zabrać, ponieważ to dziecko stwarza zagrożenie dla pozostałych uczniów. Już w takich kategoriach są tego typu rzeczy rozpatrywane. Gdzie indziej słyszałem, to też z drugiej ręki, ale podobno ktoś był świadkiem, jak ludzie w sklepie kupowali zapas wódki na miesiąc albo na jeszcze dłużej z okazji zaistniałej sytuacji. I widać, że powoli ludzie zaczynają się emocjonować tym wszystkim. A dobrym tego przykładem jest w ogóle cała akcja, która się dzieje z maseczkami, że są one wykupywane i sprzedawane po absurdalnie po prostu drogich cenach już w tym momencie, a wystarczy poczytać sobie w internecie, że w sensie w jakichś źródłach naukowych na ten temat, że takie maseczki, takie najprostsze są naprawdę bliska zerowej jest ich skuteczność, a dodatkowo taka maseczka w przypadku kontaktu z ludźmi, nie wiem, na ulicy, o ile ktoś się nie rzuci na ciebie i cię nie opluje, to jest raczej naprawdę bezużyteczna. Jeżeli ktoś by chciał taką poważną kupić, no to są specjalistyczne maseczki respiracyjne, ściśle przylegające do twarzy i tak dalej, ale to nie o takie ludzie się zabijają, tylko o te kawałki szmatek, prawda? Do tego dochodzi oczywiście, nie wiem, czy ja zdążyłem już widzieć kilka przypadków jakichś takich, no, brukowców można nazwać to, które wprost, jawnie nagłówkami, że pierwszy przypadek, epidemia jest w Polsce, coś tamtego, w sensie takie ewidentnie nastawione na sianie paniki dla sensacji. I wszystkie tego typu rzeczy warto obserwować ze spokojem oczywiście, natomiast warto zdawać sobie sprawę, do czego w hipotetycznej sytuacji mogłyby prowadzić i warto zdawać sobie sprawę z tego też, żeby samemu nie poddawać się emocjom w takich sytuacjach, ponieważ emocje... Ktoś kiedyś powiedział, że emocje są dobrym doradcą, ale są bardzo złym panem. To znaczy emocji można wysłuchać, ale nie powinno się im bezwarunkowo ulegać nigdy, zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych.
I to rodzi oczywiście pytanie, co w takiej sytuacji można w ogóle zrobić? I odpowiedź taka najprostsza jest, ponieważ zakładam, że żadna z nas nie jest osobą decyzyjną, która ma jakikolwiek wpływ na to, jak będzie przebiegała organizacja całego tego potencjalnego kryzysu i tak dalej. Więc podstawową rzeczą jest właśnie, tak jak mówiłem, nie panikować, jednocześnie biorąc pod uwagę, że inni mogą zacząć panikować i przygotować się na taką sytuację, że nawet jeżeli my zachowamy spokój, to być może osoby obok nas niekoniecznie tak będą i wziąć to wszystko pod uwagę. I w takich sytuacjach oczywiście to może brzmi samolubnie, ale jeżeli nie mamy innego wyjścia, no to też dobrze jest w pierwszej kolejności zadbać o siebie, to znaczy mieć, nie wiem, zapas wody w mieszkaniu jakiś, nie wiem, żeby nie umrzeć z głodu, jak przez 2 dni będzie problem z kupieniem czegoś i tak dalej, jakieś takie prowizoryczne zapasiki czy coś takiego. Nawet widziałem ostatnio na stronie Preppers Poland, to są tacy goście, którzy się zawodowo, że tak powiem, przygotowują, hobbystycznie raczej można powiedzieć, przygotowują się na trudne czasy i mają na ich stronie preppers.pl albo Preppers Poland, na Facebooku na pewno są, można znaleźć porady, nie wiem, co kupić, co jest ważne, w co się warto zaopatrzyć, w co niekoniecznie i tak dalej. Zapraszam do zainteresowania się tym wszystkim. I warto po prostu zainteresować się tym tematem. A przede wszystkim warto też szukać informacji o tym wszystkim na spokojnie. Nie brać tych informacji z jakichś mediów nastawionych ściśle na branie sensacji. Nie, jest masa spokojnych, wyważonych, naukowych materiałów właśnie na różnych portalach popularno-naukowych, na jakichś kanałach na YouTubie, które się zajmują stricte właśnie jakąś popularyzacją nauki. Tak pobieżnie to przejrzałem. Wiele z nich jest naprawdę sensownie napisanych, właśnie spokojnie, bez zbędnych emocji, wyjaśniających co i jak. Nawet natknąłem się dzisiaj nawet na wywiad z doktorem Grzesiowskim w RMF FM, który bardzo, bardzo, bardzo prosto, takie niby podstawowe informacje, ale wielu ludzi może po prostu nie zdawać sobie z tego sprawy, a mianowicie powinniśmy przyjąć go, czyli wirusa, z dobrodziejstwem inwentarza, przestać panikować i histeryzować, wyznaczyć cele, które są przed nami. To, że wirus jest i będzie w Europie, jest już pewne. Nie ma co rwać włosów głowy. I zamiast tropić pojedyncze przypadki czy emocjonować się tym, ile osób zostało zarejestrowanych, raczej powinniśmy skupić się na tym, że gdy wirus do nas dotrze, to nie pozwolić mu w sposób niekontrolowany się szerzyć. Nie odnotowano zakażeń na pokładach samolotów ani na lotniskach. To jest ważne, bo wiele osób kojarzy lotnisko i samolot z takim symbolem, gdzie właśnie można się zarazić. To jest fałszywy obraz, dlatego że powietrze w samolocie podlega mechanicznej obróbce, jest filtrowane, jest wymuszony obieg, więc to nie jest takie proste, żeby się zarazić w samolocie. Mamy zresztą na to dowody z przeszłości, nie z koronawirusa, gdzie chory na gruźlicę leciał samolotem przez kilka godzin i nikogo nie zaraził, zaznaczał ekspert. Grzesiowski zauważył też, że kiedy przyjdzie wiosna, to zachorowań może być mniej. Wirus SARS, który ma 80% podobieństwa do tego koronawirusa, w temperaturze pokojowej jest w stanie przetrwać 2 dni. Natomiast w chłodzie przy temperaturze 4 stopni jest w stanie przeżyć nawet miesiąc i to jest również pewien wątek, który powinniśmy podkreślać. Im jest chłodniej, tym tych infekcji może być więcej, bo wirus dłużej przeżywa w środowisku. Im zrobi się cieplej, to jemu będzie trudniej przeżyć i dlatego będzie mniej zachorowań. To są takie prozaiczne informacje, ale jednak daje to jakiś większy obraz informacji. Zostawię link do tego artykułu Pod tym filmem, żeby ewentualnie ludzie sobie do tego też zajrzeli, ponieważ <laughs> i tutaj oczywiście kolejny jest też bardzo <laughs> istotny komentarz. Bardzo bym się bał, gdyby posłowie grzebali w działaniach epidemicznych czy przeciwepidemicznych, bo nie są lekarzami. Nie są epidemiologami, stwierdził także Grzesiowski. Immunolog ze Szkoły Zdrowia Publicznego podkreślił, że wolałby, żeby posłowie realizowali pewien plan, który zostanie ustalony przez ekspertów. Ale już nie fatalizując, myślę, że niewykluczone jest, że będzie to kolejna okazja do zbicia pewnego kapitału politycznego i tak dalej, i tak dalej. Ale kto wie, miejmy nadzieję, że nie. Ja życzę oczywiście naszym rządzącym, żeby poradzili sobie, żeby podeszli do tego jak najbardziej poważnie i życzę nam wszystkim, żebyśmy podeszli do zbliżającej się sytuacji, która się zbliża najprawdopodobniej, żebyśmy podeszli do tego wszystkiego po prostu ze spokojem i na chłodno i nie emocjonowali się tam, gdzie nie jest to konieczne i przygotować się w ten sposób, żeby wiedzieć, jak samemu się zachowa i brać pod uwagę też to, że możemy nie wiedzieć, jak zachowa się ktoś obok. I to wszystko to jest taki luźny komentarz. Oczywiście, jeżeli ktoś chce coś do tego dodać, odesłać do jakichś ciekawych materiałów, gdzieś, gdzie można się dowiedzieć więcej, to zapraszam do komentowania, zapraszam do rozmawiania w komentarzach. Jest to taki temat, gdzie no, dużo, dużo informacji może okazać się bardzo przydatnych, więc jak najbardziej zapraszam. I to wszystko. Oczywiście, jeżeli ktoś chce być informowany o nowych filmach, to zapraszam jak najbardziej do subskrybowania. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć więcej tego typu filmów, to zapraszam również do wsparcia nas przez Patronite'a. I to wszystko. I do usłyszenia. Hej.